Dzień dobry wieczór, jest 17 dzień czerwca, do końca roku pozostało 197 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Alina, Franciszek oraz Waleriana. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy święto wojsk pancernych i zmechanizowanych. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok 1341. Biskup warmiński Herman z Pragi utworzył warmińską kapitułę kolegiacką z siedzibą w Pierzchałach koło Braniewa. Kapituła kolegiacka dla diecezji warmińskiej została utworzona przez biskupa Hermana 17 czerwca 1341 roku i osadzona w Pierzchałach koło Braniewa. Była to jedyna kapituła kolegiacka na ziemiach państwa krzyżackiego. W 1344 przeniesiono ją do Głotowa, a 20 listopada 1347 do Dobrego Miasta. W 1344 kapituła kolegiacka składała się z prymiceriusza i 10 kanoników. Zadaniem nowo powołanego kolegium kanoników miało być wsparcie biskupa i kapituły katedralnej. W 1357 dotychczasowy proboszcz dobromiejski ksiądz Mikołaj zrzekł się probostwa i w tym samym kapituła kolegiacka nabyła pełne prawa do użytkowania kościoła parafialnego w Dobrym Mieście. Biskup ustanowił drugą godność prałacką, dziekana, któremu powierzył obowiązki proboszcza Dobrego Miasta. Około 1359 roku kapituła rozpoczęła budowę nowej świątyni w Dobrym Mieście, którą oddano około 1389 roku. Kapituła dobromiejska była kapitułą zamkniętą i liczyła od 1357 12 prebend. Oznacza to, że życie kanoników było podobne do życia domów zakonnych. Zabór Warmii przez protestanckie Prusy w 1772 oznaczać musiał niedaleki zamach na posiadłości Kościoła katolickiego. Dekretem z 2 lutego 1773 kapitułę kolegiackiej odebrano posiadłości ziemskie, a 30 października 1810 zlikwidowano wszystkie zgromadzenia zakonne i świeckie, w tym kolegiatę.
Rok 1831 to powstanie listopadowe. Rozpoczęła się bitwa pod Kockiem. Bitwa stoczona w dniach od 17 do 20 czerwca 1831 roku podczas powstania listopadowego. Uczestniczący w wyprawie łysobyckiej generała Antoniego Jankowskiego pułkownik Samuel Józef Różycki, który dowodził grupą liczącą jeden batalion i 3 szwadrony, około 14 czerwca opanował Kock. Rankiem 17 czerwca na stojące w Kocku wojska polskie uderzyła rosyjska grupa generała Kwitnickiego licząca 12 szwadronów i 2 działa. Żołnierze Różyckiego odparli atak, a następnie wieczorem opuścili Kock. W ślad za cofającymi się Polakami ruszyły w pościg wojska rosyjskie. Gdy Samuel Różycki otrzymał wieść o zbliżaniu się wojsk polskich pod wodzą generała Ramoriny, zawrócił do Kocka i znów obsadził miasto. Ponownie został zaatakowany przez Rosjan 20 czerwca, jednak i w tym Polacy odparli uderzenie. Jeszcze tego samego dnia Różycki po raz drugi opuścił Kock. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok 1799 to druga koalicja antyfrancuska. Rozpoczęła się bitwa nad Trebią. Starcie zbrojne, które miało miejsce w dniach od 17 do 19 czerwca 1799 roku podczas wojny Francji z drugą koalicją. Bitwa stoczona została nad rzeką Trebią między armią francuską pod rozkazami generała Etienne'a MacDonalda a armią rosyjsko-austriacką. W dniu 15 kwietnia Suworow wymaszerował z Alessandrii doliną Padu w kierunku wschodnim, aby uniemożliwić połączenie się dwóch armii francuskich. Rankiem 17 czerwca armia francuska napotkała niespodziewanie na słabą 5-tysięczną dywizję austriacką. Austriacy znaleźli się w obliczu całkowitego unicestwienia. Wezwany z odsieczą Suworow natychmiast przyspieszył marsz. MacDonald poinformowany o tym oderwał się od poturbowanej dywizji Otta i skierował się w stronę rzeki Trebia na południowy wschód od Mediolanu. Liczył, że do bitwy z Suworowem dojdzie dopiero następnego dnia i to on będzie stroną nacierającą. Rosjanie jednak byli szybsi. Tak doszło do trzydniowej zaciekłej bitwy nieopodal miejsca, gdzie 2000 lat temu Hannibal rozbił rzymskie legiony. W godzinach popołudniowych doszło do spotkania Rosjan ze strażami przednimi Francuzów nad rzeką Tidon. Po ciężkich walkach MacDonald został odepchnięty w kierunku Trebii. Suworow nie odstępował jednak i 18 czerwca uderzył ponownie, spychając stawiające zacięty opór główne siły francuskie na prawy brzeg rzeki. Rankiem 19 czerwca MacDonald rozpoczął przeciwnatarcie, forsując rzekę ponownie, jednak po całym dniu wyczerpujących walk musiał zrezygnować i zawrócił na drugi brzeg Trebii.
Bijąca na lewym skrzydle francuskim, a potem osłabiająca jego odwrót pierwsza Legia Polska generała Jana Henryka Dąbrowskiego została dosłownie zdziesiątkowana. Z jej 5 batalionów i piechoty ocalały tylko 2 oraz batalion lansjerów. Uświadomiwszy sobie rozmiary wykrwawienia armii oraz świadom zagrożenia swoich tyłów przez Austriaków, których dywizje wdarły się do Parmy i Modeny, około północy przerwał bitwę i rozpoczął pośpieszny odwrót na południe Italii w Apeniny. Suworow również był osłabiony, stracił 6000 poległych i rannych Rosjan i Austriaków. Zrezygnował zatem z wznowienia bitwy w dniu 20 czerwca i zawrócił w stronę Tortony. Ta klęska oznaczała dla Francji utratę prawie całych północnych Włoch. Walki Legionów Polskich pod Trebią zostały po 1990 upamiętnione na grobie nieznanego żołnierza w Warszawie napisem na jednej z tablic Trebia 17-19 czerwiec 1799 roku. Rok 2009. 24 algierskich żołnierzy zginęło w zasadzce zorganizowanej przez islamskich rebeliantów na drodze między miejscowościami El Mecher i El Mansurach w prowincji Burj Bu Urairicz. Żołnierze konwujący chińskich budowlańców najechali na zdalnie sterowane bomby domowej roboty. Po eksplozji dwóch takich ładunków islamscy rebelianci ostrzelali konwój. Zabitym 24 wojskowym napastnicy zabrali broń oraz mundury. Rannych zabrano do pobliskich szpitali. Po ataku algierskie siły bezpieczeństwa rozpoczęły operację przy użyciu śmigłowców w celu zatrzymania bojowników. Na początku sądzono, że zabici to policjanci, później się okazało, że to żołnierze. Podobny atak miał miejsce 3 czerwca 2009. Wtedy w zasadzkę bombową wpadli policjanci eskortujący nauczycieli. Wówczas zginęło 8 funkcjonariuszy oraz 2 nauczycieli. Za atakiem prawdopodobnie stoi powiązany z Al-Kaidą islamski Maghreb. Ta terrorystyczna organizacja porwała 3 turystów w styczniu 2009 roku w Algierii, po czym zabili jednego zakładnika 31 maja. Dwóch pozostałych uwolniono w kwietniu. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkiej, narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.